Dzwoniłaś kiedyś na policję?
Chyba nie.
A te dzieci musiały. Dzwoniły na policję w różnych sytuacjach, które dzisiaj sobie obejrzymy.
Okej, let's go.
911 emergency.
I need some help.
What's the matter?
My math.
Was your mouth?
No, it's my math. I have to do it. Will you help me?
Sure.
Czy on... Nie, moment.
Czy on właśnie zadzwonił na policję, żeby pan mu pomógł z matematyką?
On zadzwonił właśnie, żeby z pracę domową za niego odrobił. Widzisz, jak go on mógłby mu powiedzieć, ale no nie, nie, nie. Chwila, młody, ty mi powiedz.
I know one.
No.
1.
How old are you?
I'm only 4.
4 latka.
Yeah.
No.
No.
Yeah. What's another problem? That was a tough one.
To było trudne.
Oh, here's one. 5 take away 5.
5 take away 5.
5 odjąć 5.
And how much do you think that is?
5.
No jak 5?
What are you doing? You're playing helping me with my math.
<gasps> Przypał u mamy!
Ale mama się zorientowała, nagle krzyczy tam na młodego, co ty robisz?
So you stop playing on the bus?
Your mother.
I need help. I didn't mean the police.
10-letni chłopiec jechał właśnie z tatą samochodem. Chłopiec tak bardzo bał się o swoje życie, ponieważ ojciec był pijany i jechał o wiele za szybko, że postanowił zadzwonić na policję. Poskarżył się na tatę i powiedział, że rozważa nawet wyskoczenie z auta, bo już to byłoby lepsze niż zginięcie w wypadku przy tej prędkości.
Poskarżył się.
Chwilę później coś przerwało połączenie.
Oja. Czy mieli wypadek?
Policja otrzymała za to zgłoszenie o poważnym zderzeniu dwóch aut na drodze międzystanowej.
Nie. Nie.
Jak możecie się domyślić, w jednym z nich siedział ów chłopiec, który przed chwilą dzwonił na policję.
Ale przeżył?
Wraz ze swoją siostrą zostali zabrani do szpitala.
I?
Ojca natomiast aresztowano.
Ale przeżyli? Zabrali do szpitala, nie wiadomo, czy przeżyli.
Przeżyli.
Wyobraź sobie taką sytuację, jedziesz z wariatem jakimś autem i nie możesz, nie wiem, nic zrobić.
Z tobą?
Następny młody chłopaczek.
No, to już nie młody, to jest, wygląda jak nastolatek.
Czy ile może mieć lat?
12, 13, może 14. To jest przyszły youtuber, zobacz.
No właśnie, przywitał się z YouTube'em. Hi YouTube.
No.
So today we're going to be calling 911.
O nie, takich rzeczy się nie robi.
Yeah, I'd like to order a large pizza with a side of fries and meat.
Nie.
O.
To nie jest właśnie to, że dzwonisz wtedy, kiedy masz jakiś problem, nie wiem, zostałaś porwana lub zostałeś lub cokolwiek i wtedy się dzwoni na policję ze sprawą pizzy.
No właśnie. Mhm. I operator coś odpowiada, na przykład, że okej, gdzie jesteś?
Czy jest tam ktoś obok ciebie?
Czy jest tam ktoś jeszcze? To na przykład mówisz, tak, chciałbym z pepperoni.
I'm really hungry.
On powinien dostać mandat.
No.
Yeah, I can't. Yeah, actually, I'm starting to get really tired and I Kind of need my food to come in before 11 o'clock.
Well, you need to go get a nap if you're tired. Go ask mommy for some food and then take a nappy poo. 911, what's your emergency?
Dzwoni do drugich?
Jeszcze raz chyba.
I'm dying.
O nie.
A nie, chyba do tej samej.
Can I have your address, please?
123 No House Lane.
Woo!
Uuu, nie.
Ej, to jest mega słabe.
Po dzieciaka przyjechała policja po tym, jak wykonał naprawdę niepoważny telefon. No i dobrze ci tak. Co, czy to policja?
Yeah, they're outside right now.
A bo on z kolegą jest!
No, popisuwa taka. Tak nie róbcie.
I tried to call 911. I didn't mean to.
Prankowałem 112.
W 2014 roku rozpieszczone dziecko ze stanu Utah zadzwoniło na policję po tym, jak jego mama odmówiła mu ciasteczek Oreo.
Nie można! Ale mama zła, co?
Nie będziesz mi zabraniała ciasteczek!
Zobaczymy.
Tak? To dzwonię na policję!
Zobaczymy, co ci powie pan policjant.
Kilkolatek postanowił wymyślić jednak nieco lepszą historię i dyspozytorowi powiedział na przykład, że jego mama rzuca w niego nożem i innymi rzeczami i ogólnie jest niebezpieczna.
A, naściemniał. 7 lat miał, naściemniał.
O kurde, mocne.
Tu jakiś chłopiec.
O nie.
Coś się nie tak stało z mamą.
Tak.
Ona jest. No co znowu?
No mów! Lowa?
Yes, I know where Iowa is.
A, nie. No, to jakieś tam miejsce.
Is there with you besides?
Mama się nie czuje za dobrze.
No.
Poszła się napić jakiegoś soku, ale...
How old are you? How old are you?
Jakie młode dzieciaczki.
4. Że zemdlała, słyszałaś?
Mm.
What color house do you have? What color door does your house have?
Biały kolor domu. I czujnie od razu, żeby się nie rozłączać.
Mhm.
Okay, you go, but you could take the phone with you. Hear the siren? No, the good guys are coming. They're going to come and help your mommy.
O.
On myślał, że policja jest zła. Ciekawe, czym ta mama się zajmowała, że nauczyła dziecko, że policja jest zła.
O!
Okay, you go and yell at them. Go outside and say, hey, I'm over here.
O nie, jakie słodki.
W obliczu I'm over here.
Okay, did you call the 911? Yeah, let me talk to him.
Czy ona zemdlała? Czy ona umarła?
Czy ona się nawaliła?
No bo napiła się jakiegoś soczku.
I morał z tej bajki jest krótki i niektórym znany. Nie pijcie alkoholu, bo będziecie...
Nie, soku.
Czemu przerywasz mi w rymowankach?
W 2015 roku dzielny pięcioletni chłopiec skorzystał z telefonu swojej mamy po tym, jak w drodze do rodziny z mamą i siostrą ich samochód zjechał z drogi i się rozbił.
Ten chłopiec w kółku. Pięcioletni.
Co ten pan tam robi?
Pięciolatek imieniem Kaden prześlizgnął się przez wrak samochodu, wziął komórkę mamy i zadzwonił do swojego taty, mówiąc: tato, mamusia i siostrzyczka nie żyją, jestem teraz w lesie, w jakichś krzakach.
Kaden. O fuck.
Ojciec, wiedząc, że jego komórka długo nie wytrzyma, powiedział chłopcu, aby zadzwonił na policję, to szybciej go namierzy.
Trauma do końca życia. Nie życzę nikomu, żeby był w takiej sytuacji, na pewno nie w wieku 5 lat. Sawana.
Hardly breathe.
O kurde.
O kurde.
Okay, hold on a second, okay?
Oj, tutaj gruba
Okay.
How old are you?
akcja się zrobiła.
4.
I'm 5 years old.
A!
Okay, what's your name?
Savannah.
Sawana.
Okay, Savannah, hold on. I'm getting them dispatched, okay?
Okay.
To w ogóle słychać, jakby to był robot.
You need to come real fast.
Okay, Savannah, is your front door unlocked, Savannah?
Is the front door unlocked? No.
Okay, Savannah, can you go unlock that front door for me?
To kogo ona się zapytała?
Sure.
Okay.
Sure.
Okay.
Pewnie. Idę to zrobić.
Don't worry, Ed.
Ask him if this has ever happened before.
Has this ever happened?
Czyli ten tata mówi.
No. So far, so
Ale może nie mów.
Tylko ciężko mu się oddycha.
good. He's still awake.
Jest przytomny, okej.
Hey, ask him if he has any kind of chest pain.
Oj.
Do you have any chest pain?
Jaka odpowiedzialna.
Yes. This is his first time.
Może zawał serca miał.
Okay. I got him on the way, so.
Ej no.
Yeah. We're in our jammies.
Już ja.
And I'm in a tank top, so I'll have to get dressed.
Jesteśmy... Boże, na ramionczkę. O Jezus, naprawdę?
I know what I'm going to wear, but he really needs oxygen real fast.
To jest moja babcia!
Wiedziałem, że to powiesz. Ona naprawdę umiera, jej tata, ale ja nie wiem, w co się ubrać.
Door's unlocked.
Okay. So you still doing okay, Savannah?
Yeah, he's okay.
Okay.
Okej.
I'll be in my room and I'll be putting on,
I say, Savannah, I want you to stay there with your daddy, okay?
okay.
I need you to make sure that he stays awake, so.
Okej. No i da się zrobić.
Okay. I got that.
Czy I got that, czaję.
And we have a dog. It's really,
O.
Mamy psa, który naprawdę... Co?
small.
Jest mały pies.
So he's friendly?
He's friendly.
Okay.
Jest przyjazny piesek.
He kind of barks.
He kind of barks. That's all right, though.
Lou, come on.
Ona woła tego psiaka.
O.
Ambulance on the way. Come on, Lulu.
Ale słodka, co?
No.
Ambulans już jedzie, tato.
Is your dad okay still?
Yeah. So far, so good.
Okay.
Chociaż tyle dobrego.